Na znieczulenie.
Skurwysyn.
Wszystko w porządku, bracie?
Jakiś skurwiel próbował mnie okraść. Ustawiłem go.
Kto? Ktoś stąd?
Czy ktokolwiek miejscowy próbowałby mnie okraść, Pepe?
Słuchaj, Wi, sprawę mam. Poważną.
Brzmi jakbyś miał kłopoty. Potrzebujesz pomocy?
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Wiszę kasę Kirkowi. Jak do jutra nie oddam, to powiedział, że połamie mi nogi. Z nim nie ma żartów. Obstawiają go kartele.
Pożyczyłeś kasę od Kirka? Przecież to pierdolony lichwiarz, każdy w Heywood to wie.
Brat wyszedł z paki, musiałem go godnie przyjąć. Wiem, Wi. Dałem dupy.
Pogadam z Kirkiem. I wisisz mi zajebiście wielką przysługę.
Wi, ratujesz mi życie.
To miły chłopak, tylko trochę niepoukładany. Ma swoje demony. One nie dają mu spokoju. Ale przekażę mu, że jest wam przykro.
Cześć, Kirk, sprawę mam.
Wi, kopela. Nawijaj. Czego potrzebujesz?
Pepe prosił, żebym z tobą porozmawiał.
A co? Ma moje pieniądze i wstydzi się oddać samemu? Powiedz mu, że nie gryzę. Jeszcze.
A ty co? Odpuść mu, co? Odda ci, tylko potrzebuję trochę czasu.
A co ja jestem? Instytucja charytatywna? Jak pożyczał, to wiedział, że ma oddać. Wiedział też, że będą procenty. Mam mu odpuścić, bo jest pizdą, która nie dotrzymuje zawartych umów?
Nie. Masz mu odpuścić, bo ja cię o to proszę.
Znasz mnie, jestem człowiekiem interesu. Powiedz mi, co ja będę z tego miał?
Znam zasady. Zawsze coś za coś. Będę ci dłużny przysługę.
Kuszące, ale mam lepszy pomysł.
No i?
Fura z okładki. Na razie są tylko cztery takie w Night City. Jednego ma dyrektor regionalny Rayfielda, drugiego burmistrz Ryan, trzeciego firma wynajmująca samochody.
A czwartego?
A czwartego niedługo będzie miał mój klient. Po tym jak go dla mnie zwiniesz.
Zrobię to, a ty i Pepe jesteście kwita, okej?
No jasne. Wiesz, że ja dotrzymuję słowa. Układ jest prosty. Kradniesz dla mnie Rayfielda, a Pepe ma czyste konto. Tobie też odpalę działkę. Taki jestem miły. Mój człowiek Rick pracuje na parkingu w klubie Embers, gdzie stałym klientem jest facet, który jeździ Rayfieldem. Przyjeżdża w każdy piątek. Jak się pojawisz, to wyłączy kamery, podniesie patyk i droga wolna. Wchodzisz, zabierasz furę, wyjeżdżasz. Proste, nie?
Jak miałbym to zrobić? Chyba nie wydaje ci się, że wepchnę kawałek blachy pod listwa, potem zepnę na krótko i gotowe. Takie samochody mają zabezpieczenia. I to dobre.
To cacko działa jak klucz, którego używają serwisanci Rayfielda. Otwiera zamki i obchodzi systemową weryfikację tożsamości.
Klucz, który otwiera wszystkie Rayfieldy w mieście? Kirk, chyba nawet ty w to nie wierzysz.
Magicy technologii w Kabuki nie takie rzeczy sprzedają spod lady. Trochę wiary, bracie. To co? Jesteśmy dogadani.
Jesteśmy.
I to mi się podoba. Zawsze mówiłem, że jesteś kumaty. Jedź do Embers, Glen. Rick będzie czekał na ciebie w garażu. Dogadacie się. Powodzenia.
Ale on nie dostanie walki o pas.
Jest najlepszy w swojej wadze.
No, położył Hernandeza, położył Smitha. Kanu Koforowi. Zobaczycie.
Rzuć coś weteranowi. Cybernetyczny Bóg pożera swoje dzieci.
Odezwij się do ludzi w Santo Domingo. Niech będą gotowi.
Tak, padre.
Kogo ja widzę? Wi, Kopelat. Nie wiedziałem, że jesteś w okolicy.
Wróciłem z Atlanty parę tygodni temu.
I widzę, że już zostałeś przywitany. Jak tam było?
Kiedyś ci opowiem. Teraz mam sprawę do załatwienia.
Chodź, opowiesz mi teraz. Podwieziemy cię. Markus, zbieramy się. To gdzie jedziemy?
Do Glen. Podrzuć mnie pod Embers.
Główne wejście?
Przejedź rampą na tyłach knajpy. Powiem ci, gdzie stanąć.
Markus, słyszałeś.
Jak się odnajdujesz po powrocie? Masz już coś nagranego?
Łapię się różnych rzeczy, to tu, to tam, nic dużego. Ale radzę sobie. Dzięki za troskę.
Atlanta nie okazała się tym, czego się spodziewałeś, co?
Właściwie to nie miałem szczególnych oczekiwań. Może jedno, żeby było lepiej niż tu. Nie było.
Może wyjdzie ci to wszystko na dobre.
Kurwa!
Zatrzymaj samochód.
Co się dzieje?
Interesy. Masz broń?
Sebastian Ibarra. Wygląda na to, że to mój szczęśliwy dzień.
Czego chcesz?
Załatwić nasze sprawy, rasa dobrze. Mam dla ciebie propozycję, tatuśku. Posłuchaj uważnie. Wypierdalasz z Vista del Rey, ściągasz swoich chłopaków z ulicy. Ja oddaję ci Glen i nie ma kosy. Możesz spać spokojnie. Widzisz, jaki jestem miły? No, tatuśku.
Jeszcze kurwa jedno słowo.
To nie twoja sprawa. Nie znam cię.
Wiesz co, ja ciebie też nie, a to znaczy, że chuja tu znaczysz i chuja możesz. No, coś jeszcze?
Wydaje mi się, że skończyliśmy tę rozmowę.
Uważaj, padre. Oglądaj się za siebie. Ty też, gnojku.
Markus, jedziemy. Cieszę się, że nie zapomniałeś skąd pochodzisz i jak się zachować. Mam tu wystarczająco wielu gówniarzy, którzy tracą rezon, kiedy widzą lufę pistoletu.
Kto to był?
Nikt ważny. Za tydzień już go nie będzie, ale pojawi się następny.
Groził ci.
Tak. I zostanie z tego rozliczony.
Podjedź tam. Aha. Zeskoczę stąd na dół.
Zanim wysiądziesz, proszę,
Twój numer?
przyda ci się. Może jeszcze razem popracujemy i przypomnisz sobie, jak to było parę lat temu.
Dzięki, padre. Czas na mnie.
Z Bogiem.
Ja pierdolę.
No kurwa.
Wi, jak idzie?
Jestem na miejscu. Zaraz znajdę tego twojego człowieka.
Rick jest w porządku, zobaczysz. Ufam mu jak bratu.
Kirk? Widzę ten samochód.
Działaj, chłopaku. Powodzenia.
Spróbujmy tego twojego cudu techniki.
Jesteś człowiekiem słabej wiary. I co? Jesteśmy bogaci. Odpalaj tę furę i zadzwoń z drogi. Powiem ci, dokąd jechać.
O, wygląda na to, że pójdzie gładko. No jasne.
Wysiadaj. Wysiadaj. Wystarczy popisów. Wysiadaj. Już.
Ej!
Co jest?
Nie ruszać się! Policja, jesteście aresztowani!
Zostań na miejscu!
Ręce na widoku i powoli.
Na ziemię, kurwa, na ziemię!
Mój stary znajomy z dzielnicy, Jackie Welles. Niczego się nie nauczyłeś, nie?
No proszę. Detektyw Stintz. Dawno się nie widzieliśmy.
Inspektor Stintz.
Ech, jeden pies.
Ciebie też kojarzę. No, wypluj to z siebie, cze.
Tak? A ja ciebie nie.
Wyjechałeś szukać szczęścia w Atlancie. Widzę, że się nie znalazło. Zawsze mówiłem, że to jest właśnie los gnojów z Heywood. Rodzą się tutaj, tutaj żyją i tutaj zdechną. Jak widać, nie pomyliłem się.
Co, zatkało ci?
Daj spokój, Stintz, co? Zawiniesz nas na dołek, posiedzimy tam do rozprawy, narobimy gnoju. A i tak w najgorszym wypadku mm, przybiją nam parę miesięcy. Ale prędzej wypuszczą, bo mm, więzienia są przepełnione.
Oni próbowali mnie okraść?
Kurwa, przyszedł.
Zwykłe śmiecie z ulicy?
Złapaliśmy ich, panie Fujioka. Właśnie ich zwijamy.
Szkoda mojego zachodu. Nie mam czasu na składanie durnych zeznań i zabawę w dochodzenie.
Co? Sugeruje pan, że mamy ich puścić?
Sugeruję wyrzucić te ścierwa. Do oceanu, w kajdankach i z połamanymi nogami.
Słyszeliście?
Mierda.
Skurwysyn.
Szczerze mówiąc, to myślałem, że się z tego nie wywiniemy.
Stintz by tego nie zrobił.
Jesteś pewien?
Mhm. Pamiętaj, że on też jest z Heywood. Nienawidzi korpów tak samo jak ty. Zrobił co musiał i cześć.
Gdyby nie ja, może udałoby ci się zwinąć tę furę.
Daj spokój, ta robota nie miała prawa się udać. Elektroniczne gówno spod lady w kabuki nie obchodzi alarmu takiego wozu. Raczej ściąga ci na kark policję. Powinienem to wiedzieć.
To może teraz po Bożemu. Jackie Wells.
Wi.
Czekaj, kojarzę cię. Bywasz w Kojocie.
Właśnie w Kojocie dostałem zlecenie na kradzież tej fury. Od Kirka.
Pracujesz z tym skurwielem?
Pepe wisi mu kasy i nie ma jak oddać. Obiecałem, że się za nim stawię.
Pff, Dać się poniewierać takiej piździe jak Kirk?
Wiesz, co o nim mówią? Podobno jest obstawiony przez kartele.
Kartele? Znam ludzi z karteli i gwarantuję ci, że żaden z nich nawet nie słyszał o Kirku. Kirk się musi nauczyć, że nie wyciąga się rąk po ludzi z Heywood. Wstawaj! Chodźmy na obiad.
Tak po prostu? Jeszcze przed chwilą przystawiałeś mi pistolet do głowy.
Pomagasz moim ziomkom, czyli jesteś w porządku. Bez urazy?
Bez urazy.
Mam dobre przeczucia.
Co do czego?
Do nas. Mamy świetną chemię.
Ruszaj się, umieram z głodu.
Masz rację. Chodźmy.
Dzień dobry, Night City. Przy mikrofonie Stanley. Przed nami kolejny dzień w mieście snów. Kocham Night City, jak kocha się matkę, która oddała cię do bidula. A teraz zaczepia cię na ulicy i pyta, czy masz może papierosa? Każdego dnia przyjeżdża tutaj stu nowych frajerów. Do końca roku przeżyje połowa. Jeżeli to będzie dobry rok. Po co frajerzy przyjeżdżają do Night City? Chcą zostać ulicznymi samurajami, być jak Morgan Blackhand czy Weyland Boa Boa. Duże ryzyko i duże zdobycze, dziecino. Tak mówią w Afterlife. W pierwszej lidze jesteś krótko, bo jak szybko żyjesz, to szybko się spalasz. Najczęściej jednak po prostu dostajesz kulę w łeb. Wiecie, gdzie jest najwięcej legend? Na cmentarzach. Nie liczy się skąd przychodzisz. Liczy się w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.